Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na krótki rzut okiem na nowe wentylatory Enermaxa T B Vegas i T B Apolish. Przyjrzymy się teraz nowym wentylatorom Enermaxa T B Vegas i T B Apolish. Jeżeli chodzi o Vegaski, są to tutaj te cztery sto dwadzieścia i jedna sto osiemdziesiąt dwusetka, a Apolishe są to dwie sto osiemdziesiątki, różnią się one tak naprawdę tylko i wyłącznie kolorem podświetlenia. Zacznijmy od sto dwadzieścia. Przede wszystkim są one dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych, mianowicie czarna ramka i przezroczyste łopatki. To jest, to jest w przypadku dokładnie tych trzech wentylatorów i biała ramka, białe łopatki. To nie jest jedyna różnica, ponieważ ten wentylator posiada cztery kolory. Możliwość działania tych czterech kolorów w sześciu różnych ustawieniach, o tym będę mówił Wam za chwilkę. Natomiast tutaj mamy pojedyncze kolory, czyli biały, czerwony i niebieski, ale również mogą działać one w różnych ustawieniach. E, także zerknijmy sobie na dane techniczne, ponieważ tak naprawdę, e, dane techniczne są dokładnie takie same dla wszystkich tych czterech wentylatorów. Omówię je na przykładzie tego jednego tylko. Przede wszystkim zdejmowany rotor, żebyśmy łatwiej mogli wyczyścić go z kurzu. P W M, czyli regulacja automatyczna obrotów, i P W M A P S to jest dokładnie ustawienie trzech różnych poziomów szybkości tego wentylatora, których ten wentylator nie przekroczy. O tym będę mówił za chwilkę dokładnie, jakie to są szybkości, jakie są przedziały i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze jedna ważna sprawa to jest to, że tutaj łopatki tego wentylatora, wszystkich tych wentylatorów zresztą, są zrobione tak, aby skupiały w maksymalny sposób światło, aby było to podświetlenie jak najjaśniejsze. Opcje, jakie mamy dostępne. Przede wszystkim All On, czyli wszystko naraz, Sparkle, czyli iskierki, Propeller, czyli śmigło, Triple Propeller, czyli potrójne śmigło. To zobaczycie na żywo, bo tutaj na obrazkach ciężko będzie to zobaczyć. Tryb Vegas, czyli tak naprawdę jest to opcja od jeden do cztery i wyłączenie kompletnie podświetlania. Także to akurat mi się bardzo podoba, że możemy to kompletnie wyłączyć. Nie zawsze chcemy, żeby coś nam się świeciło w komputerze. To z ważniejszych rzeczy. Diod mamy aż czterdzieści osiem. Dobrze mówię? Tak, czterdzieści osiem diod. Także naprawdę masa tych diod jest. Także wentylatory powinny być dość jasne. I teraz te opcje, o których Wam mówiłem, czyli ustawienie na sztywno jak gdyby maksymalnych obrotów tych wentylatorów. Czyli pierwszy tryb jest to Ultra Silent, drugi jest Silent, a trzeci Performance. W tym Ultra Silent maksymalne obroty, na jakie możemy tutaj zablokować wentylator, jest to tysiąc dwieście. Przepływ powietrza, te ciekawsze rzeczy, tylko Wam, najważniejsze rzeczy Wam przeczytam. Przepływ powietrza trzydzieści cztery sześćdziesiąt dziewięć do osiemdziesiąt sześć jedenaście metra sześciennego na godzinę i poziom głośności czternaście do dwudziestu decybeli. Silent Mode od pięciuset do tysiąca pięciuset obroty, przepływ powietrza do stu siedmiu metrów sześciennych na godzinę i poziom głośności czternaście do dwudziestu dwóch decybela. I performance od pięciuset do tysiąca osiemset, czyli tysiąc osiemset to jest maks tego wentylatora. Maksymalny przepływ powietrza sto dwadzieścia dziewięć zero dziewięć decy-, metra sześciennego na godzinę i poziom głośności czternaście do dwudziestu pięciu decybeli.
E, tak to wygląda. Jeszcze zerknę dla pewności, czy te wszystkie opcje... Tak, dokładnie. E, wszystkie te opcje, jak gdyby możliwości podświetlenia w tych sześciu, jak gdyby, można powiedzieć pięciu opcjach, ponieważ szósta to jest wyłączenie tego podświetlenia, e, jest dokładnie taka sama dla wszystkich wentylatorów. Także sto dwadzieścia mamy omówione. Za chwilkę oczywiście wszystko sobie podłączymy pod kontroler obrotów i zerkniemy, jak to wszystko wygląda. Vegas no, będzie kolorowo pewnie, jak sama nazwa wskazuje. I Vegaska teraz, jeżeli chodzi o Vegasa, sto osiemdziesiąt dwieście milimetrów. Dlaczego sto osiemdziesiąt dwieście? Ponieważ mamy otwory montażowe na dwieście i na sto osiemdziesiąt milimetrów, czyli możemy w dwóch różnych obudowach to zainstalować. Możliwość włączenia podświetlenia, to już o tym e, mówiłem wcześniej przy tamtych wentylatorach, dokładnie tak samo mamy tutaj w przypadku tego. Również mamy trzy opcje ustawienia e, wartości wentylatora, e, powyżej których on się nie rozkręci. Obudowa Vortex, tak aby maksymalnie skupić przy strumień powietrza i żeby ten wentylator, wentylator był jak najbardziej wydajny. Również cztery kolory tutaj, którym dysponuje ten wentylator. I opcje, jakie możemy sobie tutaj ustawić, to jest tak: all in, all on, czyli wszystko włączone, sparkle, czyli iskierki, triple propeller, czyli potrójne śmigło, flash, czyli coś innego jak w przypadku sto dwadzieścia i opcja Vegas od jeden do dwa, czyli all on and wszystko włączone i sparkle, czyli, czyli iskierki. Eee, to, czterokolorowe, to czy tam coś, czegoś nie pominąłem? To z ważniejszych rzeczy tak naprawdę. I oczywiście specyfikacja, czyli te trzy opcje: Ultra Silent, Silent i Performance. Na Ultra Silent mamy obroty sześćset, sześćset na minutę i przepływ powietrza sto szesnaście przecinek pięćdziesiąt pięć metra sześciennego na godzinę. Poziom głośności piętnaście decybeli, czyli cichutko. Silent Mode dziewięćset obrotów na minutę, przepływ powietrza maksymalny sto siedemdziesiąt cztery przecinek osiemdziesiąt jeden metra sześciennego na godzinę i poziom głośności osiemnaście. Ostatnia opcja jest to Performance Mode, czyli ta najwydajniejsza, tysiąc dwieście obrotów na minutę, przepływ aż dwieście dziewięć metrów sześciennych na godzinę i poziom głośności dwadzieścia decybeli, czyli naprawdę bardzo cicho. Zobaczymy, czy tak będzie faktycznie w rzeczywistości. Konektor, czyli kabel trzypinowy, ale mamy dołączony adapter do cztery pin i pięćdziesiąt tysięcy godzin żywotność tego wentylatora. Jeżeli chodzi o dane techniczne, tutaj tych Apoliszy dokładnie takie same jak w przypadku Vegasa, nie będę tego Wam czytał. Również dokładnie takie same opcje, oczywiście to jest jedno podświetlenie tylko, czyli jeden kolor do wyboru, a nie cztery, ale opcji podświetlenia tutaj niestety do wyboru, czyli tych Vegas, All In, Sparkle i tak dalej nie mamy w ogóle. Także mamy tylko możliwość włączenia podświetlenia tego wentylatora i nic więcej. Teraz już podłączymy sobie to pod komputer, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zapraszam. Zanim podłączymy wentylatory pod kontroler i pokażę Wam opcję podświetlenia, zerknijmy na ich budowę. Jak wspomniałem, są dwie wersje kolorystyczne, biała i czarna, natomiast one różnią się jeszcze kilkoma innymi szczegółami. Po pierwsze, w wersji z jednym kolorem podświetlenia w środku jest taki aluminiowy o-ring, czyli taka obramówka, w tym przypadku pomalowana na czarno z logo Enermaxa dookoła. To nie jest jakiś nowy patent, bo Enermax dawno już tak robi w swoim przypadku swoich wentylatorów, niektórych oczywiście.
I tutaj, jak mówię, z tym wentylatorem z jednym podświetleniem jest ta obramówka w kolorze czarnym, natomiast w Vegasie z kilkoma kolorami jest to aluminiowa obramówka niemalowana, czyli naturalny kolor aluminium, również z logo Enermaxa. Sam kabel do zmiany podświetlenia, opcji podświetlenia jest dość długi, trzydziestocentymetrowy, także możemy spokojnie, łatwo go wyprowadzić poza obudowę. Kabel zasilający czteropinowy, ładnie opleciony. I ważna sprawa, to jest zmiana właśnie maksymalnych obrotów, ustawienia maksymalnych obrotów dla tego wentylatora. Są takie przedziały od pięciuset do tysiąca dwieście, to zmieniamy za, za pomocą takiego małego przycisku tutaj, przez, który przesuwamy. Druga opcja jest to pięćset do tysiąc pięćset i trzecia pięćset do tysiąc osiemset. Także minimalne obroty będą pięćset, ale maksymalne sobie regulujemy od tysiąc dwieście do tysiąc osiemset. Także na sztywno to możemy sobie ustawić. Bardzo fajna opcja, zresztą taka opcja była stosowana już w wentylatorach na przykład dołączonych do chłodzenia cieczą od Enermaxa. To samo jest w przypadku tego wentylatora, dokładnie tak samo, czyli mamy regulator trzech, trzystopniowy. Zerknijmy teraz na wentylator Vegas, ale sto osiemdziesiąt czy też dwieście milimetrów. Mamy dwa otwory nie wentylacyjne, a dwa otwory do montażu, sto osiemdziesiąt i dwieście. Budowa, obudowa tego wentylatora jest to Vortex, jak wspominałem wcześniej, czyli ma ona ukierunkować strumień powietrza tak, aby był on jak najbardziej wydajny. Kabelek również, tutaj mamy dwa kabelki, jeden do sterowania oświetleniem, drugi do zasilania, trzypinowy. Takie oploty, można powiedzieć, jasne, nie są to oploty takie standardowe. I z tyłu zerknijmy możliwość ustawienia na stałe wentyla-, obrotu wentylatora od sześciuset do tysiąca dwieście, czyli sześćset, dziewięćset i tysiąc dwieście. Na stałe tutaj ustala-, ustawiamy to, nie ma przedziału od pięciuset do ileś, tylko po prostu jest stała, stała szybkość, na którą ustawiamy te wentylatory. Teraz przechodzimy już do dalszej części filmu, zapraszam. Nie wiem, w jakim stopniu kamera odda dokładnie to, co będę ja widział na moje oczy, ale spróbujemy. Teraz mamy opcję oczywiście wyłączenie wszystkiego. Pierwsza opcja, czyli all in, czyli all on, tak naprawdę wszystko włączone. Widać tutaj kolory niebieski, czerwony, zielony i biały. Druga opcja jest, są to iskierki. Trzecia opcja śmigło. Czwarta trzy śmigła, potrójne śmigło, nie trzy śmigła. I opcja Vegas. Opcja Vegas polega na tym, nie wiedziałem na początku, ale polega na tym, że po prostu samoczynnie wentylator przechodzi w różne tryby od jeden do czterech. I teraz sam on, ja już nic nie zmieniam, także on sam będzie zmieniał sobie te ustawienia. Śmigiełko zaraz będzie potrójne.
Jest potrójne. Tak to wygląda. Teraz włożę, podłączę wentylator z jednym podciepieniem sto dwadzieścia milimetrów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wybiorę być może, nie wiem, czerwony na przykład. Włączamy podcieplenie, czyli mamy wszystko włączone. Iskierki, śmigło, potrójne i Vegas. Czyli będzie nam się teraz samo zmieniało. Teraz przejdziemy sobie do wentylatora sto osiemdziesiąt milimetrów, sto osiemdziesiąt dwieście powinienem powiedzieć. Zobaczymy, jak będzie wyglądała ta dodatkowa opcja. W tym przypadku było to flash, czyli mruganie. All on, czyli wszystko włączone. Iskierki, śmigło z trzema łopatami, czy też łopatkami powinienem powiedzieć. Mruganie i Vegas, czyli tutaj będą te opcje jeden, jeden, dwa powtarzane, czyli all in i iskierki. Tak mi się wydaje, śmigła chyba nie będzie, no, z tego co pamiętam. Został nam ostatni wentylator, tym razem wybiorę niebieską wersję Apolisha, tego sto osiemdziesiąt dwieście milimetrów i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak powiedziałem, jest to ostatni wentylator, tutaj nie mamy możliwości zmiany żadnej opcji podcieplenia, jest tylko stała opcja niebieska lub też czerwona w przypadku drugiego wentylatora z takimi diodami. Także tyle, jeżeli chodzi o ten film. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnego razu.